Dobry wszystkie rybki, albo dobry wieczór. Um, Będę Wam rozkładać karty na następne dwa tygodnie od dziewiątego sierpnia do dwudziestego trzeciego sierpnia. dziesiątego sierpnia mamy pełnię księżyca. Zgodna i łącząca przyjaźń. Przypomnienie, że jesteśmy częścią czegoś większego. Lwy, wodniki i skorpiony i byki będą się czuły, jakby się kręciły dookoła. Emocje będą po prostu bardzo wysoko. Okay? No i oczywiście w pełni księżyca jest dobrze e, zrobić znowu nową listę, ale tym razem listę rzeczy niechcianych, czego byśmy, jakich negatywnych aspektów nie chcemy mieć w życiu. Więc trzeba to wymienić. Niedobrego przyjaciela, czy fałszywego przyjaciela, niedobrą pracę, nie chcesz zepsutego samochodu. Wiele po prostu innych aspektów negatywnych, ok? Wymienić, napisać, czego naprawdę nie chcemy i zrobić tak samo jak i w nuwie księżyca, czyli zapalić świeczunię, wypisane in, niechciane intencje a, po prostu przeczytać i spalić. Spalić najlepiej w garnczku, żeby się po prostu to wszystko, nie daj Boże, nie zajęło gdzieś w domu. No i wyrzucić na zewnątrz już same prochy, ok? So, tak, żeby już po prostu aniołki, wszechświat mogły nad tym pracować. Możemy to też tak samo zrobić i na zewnątrz, jeżeli mamy po prostu jakiegoś gryla, robimy um, małe zgrupowanie, więc można to zrobić na grillu albo przy ognisku. To już wszystko będzie zależało od nas. W każdym bądź razie niechciane intencje a, też pomagają, dlatego że nie chcemy mieć negatywnych aspektów w swoim życiu, ok? So, więc w tym wypadku księżyc po prostu nam sprzyja, tym bardziej, że tyle właśnie dobrych planet mamy dookoła siebie, że po kolei będzie się to spełniać. Nie musi się spełnić od razu wszystko, ale będziesz widział czy widziała, że to pomaga. Pomaga mi, może pomóc i innym. Więc to jest wszystko, decyzja zawsze należy do ciebie. Ok? So, dziewiątego sierpnia Słońce jest w kwadraturze z Saturnem. To nam pozwoli być bardziej uważnym i skoncentrowanym. Dzięki dobrym układom planet i ich pozytywnych aspektów po prostu będziemy bardziej zadowoleni. dwunastego sierpnia Wenus wchodzi do Lwa i będzie aż do piątego września. Czyli zabawy, tańce, uciechy, imprezy. Zaplanuj wszystko tak, abyś mógł podołać, bo będzie tego dość dużo. Nie musisz iść na wszystkie, ale po prostu zaplanuj. Bo jeżeli nam wszechświat, planety sprzyjają, my musimy się też oderwać od codzienności. Nie mamy tego codziennie, ok? So, piętnastego sierpnia Mars jest w sekstylu z Plutonem. Będziemy mieć więcej energii, albo nawet i jej nadmiar. <laughs> Więc proszę bardzo, możemy to wszystko po prostu stracić, wytańczyć, wyskakać, wybawić się właśnie na tych wszystkich ucztach czy imprezach. Merkury wchodzi też do Panny i będzie aż do drugiego września, a osiemnastego sierpnia planeta szczęścia Wenus spotyka się z planetą fortuny, czyli Jowiszem. Następuje po prostu koniunkcja. No proszę, lepiej nam po prostu nie trzeba. Naprawdę aspekty są wspaniałe. osiemnastego sierpnia Merkury jest w opozycji z Neptunem. O, i tutaj zaczyna się mały problem, bo rzeczy elektroniczne mogą się nam psuć, albo um, nie działają tak jak trzeba, albo napisaliśmy do kogoś e-maila, czy list jakiś urzędowy ten ktoś nie otrzymał, albo ten ktoś do was wysłał e-maila, czy, czy list i um, wy żeście tego nie dostali. Także, no i oczywiście w tym wypadku lepiej podwójnie sprawdzić i zrobić to dwa razy, niż być później rozczarowanym. Ok? dwudziestego pierwszego sierpnia Merkury jest w trygonie z Pluto. Są to bardziej detektywistyczne aspekty, ok? Czyli możesz zauważyć informacje, które były albo są ukryte. Będziesz po prostu bardziej dociekliwy i wiele rzeczy wtedy może wyjść na wierzch. Także to by było tyle o planetach. Teraz postawimy jedną kartę aniołka.
No i później rozłożę Wam tarota na następne dwa tygodnie. Zobaczymy, co tarot powie. Okej. To jest Merlina. Merlina dla Ciebie, rybko. Ładna karta, tylko się odbija. Odbija się. Może nie widać zbyt dobrze. Merlina mówi, jesteś teraz zakłopotany i niepewny, bo nie masz wszystkich wystarczających informacji. Poradź się ekspertów, zanim podejmiesz jakąkolwiek decyzję. No proszę. Czyli po prostu, jeżeli masz kogoś zaufanego, to się poradź. Jeżeli to musi być osoba profesjonalna, to też to zrób. Jak trzeba, tak trzeba. Ok? So, gdzie tyle o aniołku. Masz dobrego aniołka, który ci dobrze radzi w tym wypadku. Teraz postawimy karty tarota. Wyciągniemy. Ok. One, two, three. Ok. Więc pierwszą kartą jest pustelnik. Odwrotnie. Uj. Ale to może dotyczyć ciebie albo kogoś z twojego otoczenia. Odrzucenie pomocy w trudnej sytuacji z powodu nadmiernej pychy. Nierealne spojrzenie na istniejące fakty. Zazdrość, pycha, zarozumiałość lub strach przed, przed przysłaniającą wszystkie fakty prawdą. Dlatego możesz popełnić błąd. Także widzisz, ten aniołek dobrze ci radzi. Poradź się ekspertów. Może też ostrzegać przed zdradą lub oszustwem ze strony osoby bliskiej, czyli mąż, partner, przyjaciel, ktoś z twojego bardzo bliskiego otoczenia. So, wychodzi na to, że to jest też i izolacja uczuciowa, Samotność, samotność sprowo- sprowokowana praktycznie przez nieuczciwe działanie ludzi lub osoby ci bliskiej. No nie izoluj się, bo planety nam mówią, żebyśmy się bawili i tym sposobem po prostu oderwiesz się a, od tego wszystkiego. Także niezbyt to wesołe, ale znając rybki będziesz, dasz sobie z tym radę. Ok? Następna karta to jest trójka kielichów i też odwrotnie. No bo że masz wszystkie, wszystkie e, karty masz odwrotnie. Czyli coś tam u ciebie się dzieje. Trójka kielichów. Utrata wiary we własne siły. No właśnie, może dlatego się izolujesz, albo ta osoba ci bliska się izoluje. Możliwość strachu przed decyzją. Plotki, których autorem jest osoba z grona twoich przyjaciół. Uważaj też na to, co jesz, bo możesz się, nie daj Boże, zatruć, jak będziesz chodzić na te wszystkie imprezy. A idź, bo ci radzę, tylko po prostu trzeba uważać, ok? Czwarta, trzecia karta to jest czwórka kijów. I też odwrotnie. Jakieś sprawy ci się po prostu opóźnią. Może to być i e, opóźnienie w sprawie jakiegoś zakupu. No nastąpi przez to właśnie będziesz miała jak sprzeczkę w gronie rodzinnym czy w domu. No jakieś to trochę burzliwe u ciebie, ale jak ja to mówię, wszystko w życiu dzieje się nie bez przyczyny. Czyli po prostu wszechświat, Bozie aniołki nam mówią hello, coś tutaj jest nie tak. I decyzja zawsze należy do nas. Po złym zawsze jest dobre. Każdy z nas to miał. Nie ma ludzi, którym by życie szło po prostu jak po maśle. Trzeba wszystko po, po trochu pokonywać. Gorzej z tym psychicznym zdrowiem, bo widzę, że się po prostu tutaj izolujesz. No albo to jesteś ty, albo ci osoba bliska, która się po prostu w ten sposób izoluje. Więc Więc lepiej to idź do odpowiedniej osoby po poradę. Może to będzie psycholog albo psychiatra. Nie mam zielonego pojęcia, jak to w tej chwili ująć. W każdym bądź razie jest ci potrzebny ktoś, kto ci pomoże z tego po prostu wyjść. wyjść. Nie izoluj się. Od tego trzeba zacząć. Okay? No to dziękuję ślicznie. Mam nadzieję, że następne dwa tygodnie spędzicie mile i tak jak mówię, pozbyć się negatywnych aspektów w życiu, napisać na kartce, spalić i niech to już zacznie dla nas pracować. Od razu się wszystko nie spełnia, ale bądź cierpliwy, za każdym razem będziesz widział, że ta lista ci się po prostu zmniejsza, jeśli chodzi o negatywne aspekty. To by było tyle. Jeżeli chcecie mieć ze mną prywatne spotkanie, to proszę do mnie napisać. Poniżej jest moja strona internetowa i mój e-mail, a ja odpiszę jak najszybciej będę mogła. No i życzę wspaniałych chwil. Niech Bóg błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Dziękuję. Bye.